Cześć kochani, witam Was przy kawce i przychodzę z informacjami na temat czytań nagranych. Wielu z Was pyta mnie w wiadomościach prywatnych, w jaki sposób wyglądają czytania nagrane. Już Wam mówię. Jeżeli chodzi o czytania nagrane, termin realizacji mamy siedem dni, więc czekamy na to czytanie siedem dni. Dostajecie je w postaci prywatnego linku na kanał YouTube. Macie nieograniczony dostęp czasowy, to jest piękne. Czytania lekcji i długi karmiczne, zwłaszcza ponieważ lekcje, jeżeli mamy odrobione, dług, jeżeli mamy spłacony, to te lekcje wracają do nas przez całe życie. Więc to jest czytanie do pracy, to jest przepiękna inwestycja, jeżeli chodzi właśnie o Waszą drogę duszy, czytania duszy. Zajrzyjcie na kanał YouTube, zobaczcie, w jaki sposób rezonują z Wami. Na miesiąc luty możecie sobie sprawdzić, które wiadomości są dla Was i czy jest to forma dla Was. Zapraszam Was po astrokalendarze. Wielu z Was prowadzi własne biznesy, wielu chce otworzyć własny biznes. Potrzebuje mieć informacje, kiedy